Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 15 września. Wczesne popołudnie, jest pochmurnie, nie ma za bardzo słońca. Temperatura może 18-17 stopni, nie jest super ciepło. Jest przyjemnie. Zaraz zajrzę do uli, zobaczymy, jak tam się sprawy mają. Nie będę za bardzo robił dużych przeglądów, bo to robiliśmy tydzień temu. Matki najwyraźniej nie czerwią, więc okej. Nie jest to problemem, według książki sprawdzaliśmy. Ale zobaczymy, ile pszczół jest w ulu. Ja byłem trochę wcześniej tutaj, się kłębiły na wylotkach, więc jest ich całkiem sporo. Ale najważniejsze jest to, czy obsiadają ostatnie rameczki, czy możemy im zwęzić gniazdo na zimę. Więc jeżeli będzie tak, że nie ma ich dużo na ostatnich ramkach, to po prostu te ramki przestawimy za podkarmiaczkę. Wieczorem jeszcze wrócę, podkarmię wszystkie ule. 1 do 1 z syropem cukrowym na zimę. I tyle. I to jest już prawie koniec sezonu. Nie będziemy za często już przyjeżdżać, tylko będziemy podkarmiać. A ja mam tutaj sąsiadkę, która jest wyszkolona w podkarmianiu przez mojego dziadka, więc nie będę musiał tutaj przyjeżdżać, żeby wlać do uli syropu cukrowego. Ja już się z nią umówiłem, że będzie dolewać po prostu tutaj co 4 dni po 2 litry do każdego ula. Pszczoły sobie zagospodarują. Jeszcze pewnie przyjadę 1, 2 może razy, żeby przed zimą zawęzić gniazda już kompletnie. Pff, osy. Osy są straszne. Strasznie dużo os się nagle zrobiło. Może dlatego, że śliwki zaczynają spadać na ziemię, gnić i coś tam. No więc ja jestem z panią Jolą dogadany. Pani Jola będzie podkarmiać tutaj pszczółki, ja przyjadę jeszcze pewnie parę razy. I tyle. I będzie zima. <laughs> Koniec roboty pszczelarza. No, więc zapraszam Was tutaj do oglądania. Ok, jesteśmy przy pierwszym ulu. Zajrzymy do środka, co się dzieje. Pszczoły siedzą w podkarmiaczce. Tutaj widzę, trochę wędrowały. Zobaczymy, jak się sprawy mają. Tutaj mamy matę słomianą. Więc tu jest ostatnia ramka. Pszczółek jest tu jeszcze sporo. Możemy zobaczyć z tej strony. Tutaj, jeżeli pamiętacie, odłożyliśmy ramki, które chcieliśmy, żeby pszczoły oczyściły. One tu składają pyłek. No bez przesady. Sytuacja podobna, trochę pyłku.
Tutaj jest sucho już. No dobra, to zrobimy tak. Ja te ramki zabiorę. Zobaczymy, co się dzieje tutaj. O, tu mamy trochę czerwiu. Ale to ciekawe. Więc tak jak matka nie czerwiła, tak zaczęła czerwić. I co teraz? <laughs> Chciałem zawęzić trochę gniazda, ale to może jeszcze nie jest pora na zawężanie gniazd. Dobra, zobaczmy, co się dzieje w środku. To jest ciekawe. Czwarta ramka, uwaga. Czwarta ramka. Bez czerwiu. Dobra, czyli tak jak sprawdzaliśmy tą ramkę ostatnio, nie było czerwiu, tak nie ma czerwiu, to znaczy tamten czerw jest na wygryzieniu. I wcale matka nie czerwi. Spoko. Nie ma powodu do paniki. Więc zostawimy tak, jak jest na razie chyba. No bo nie ma co mieszać. Pszczół jest sporo. Siedzą na ostatnich ramkach, mają tam poza tym czerw, więc nie ma co ich stresować. Niech się te pszczółki wygryzą. I tyle. Jeszcze zobaczę, co jak jest na tej ramce. Na tej ramce jest podobnie. Aha. I to jest naczerwione. Ciekawe. Okej, więc tutaj są larwy pszczółek. A to nie jest dobre, bo te pszczółki się wygryzą za miesiąc i one bardzo zimy nie przetrwają chyba. Nie za miesiąc, za 2-3 tygodnie. To co zrobimy? Zobaczymy tą ramkę.
No to sobie pszczoły magazynują już na zimę. Więc możliwe, że ponieważ pogoda się pogarsza, matka wybrała sobie do czerwienia takie ramki, które są ciemniejsze po prostu. Dobra. Okay, więc bardzo ciekawa obserwacja. Nie wiedziałem, że coś takiego się stanie. Ja zawęziłem gniazdo, ale zostawiłem parę ramek jeszcze obok. Znaczy, nie, inaczej. Ja przygotowałem ramki na zimę, także ułożyłem gniazdo z 7 ramek i zostawiłem jeszcze parę ramek, ponieważ pszczół było dużo w ulu. I co się okazało? Te ramki, które zostawiłem na końcu, były ciemniejsze i ponieważ robi już się chłodno, matka stwierdziła, że w tych ciemniejszych ramkach złoży jajeczka, bo będzie łatwiej pszczołom je ogrzać. Natomiast w tych jasnych ramkach, czy nie jasnych, tylko takich średnich ramkach, które są w gnieździe, nie ma żadnych larw. Znaczy, że matka stwierdziła, że one nie są wystarczająco ciepłe, żeby tam czerwić. Teraz pytanie, czy one są zbyt jasne na wiosnę? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Że będzie im się dobrze tam rozmnażać. Natomiast te pszczoły, które teraz się urodzą, to one teraz są białymi larwami, więc wyklują się pewnie za 20-19 dni. Czyli to już będzie początek października. I one chyba dużo z nich zimy nie przetrwa. Jeżeli dobrze pamiętam, 30-40%, coś koło tego. Pszczoły zużyją cukier, żeby je wykarmić, co też nie jest dobre, bo po prostu będziemy musieli więcej cukru do ula włożyć i zmęczą się pracą przy nich i tak dalej. Więc generalnie to jest nauczka dla mnie, że żeby tak nie robić, powinienem pewnie był zostawić kratę odgrodową w ulu, żeby ograniczyć matkę w czerwieniu, żeby nie było takiej sytuacji, że on sobie tam idzie i czerwi. Powinienem był może albo ją włożyć do izolatora, albo coś takiego, albo kratą odgrodową odgrodzić. I to był mój błąd, ja się spodziewałem, że matka już nie będzie czerwić, a zaczerwiła mi całą ramkę. No. Uczcie się na moich błędach. Dobra, pójdę zobaczyć, co się dzieje w następnych ulach.
Jesteśmy przy drugim ulu. Dzisiaj jak przyjechałem tutaj na działkę, to przyszedłem tak zobaczyć, co się dzieje u pszczół i bardzo dużo ruchu było na wylotku tego ula, dużo więcej niż w innych ulach. Więc ciekawe, co tutaj się dzieje. Zaraz zobaczymy. Zerkniemy i zobaczymy. To jest sytuacja podobna, dwie ramki za dużo. No chyba są trzy ramki za dużo. No ale zobaczymy. Wyjmę tą beleczkę. Pszczółek jest pełno. I pytanie, czy tutaj też matka naczerwiła, czy nie. Znaczy tu jest dużo mniej ciemnych ramek, bo tutaj widzę 4, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 1. Więc to jest jasna rameczka, więc tutaj prawdopodobnie nie ma takiej sytuacji. Ale możemy zobaczyć, co się dzieje tutaj. Ja wyjmę tą beleczkę jeszcze. Ok. W tej ramce jest dość sucho, trochę nakropu jest zebrane, to znaczy nie nakropu, tylko syropu jest zebrane tutaj, w tej górnej partii. O, tu. Więc ja nie widzę powodu, dla którego mielibyśmy tą ramkę trzymać po tej stronie podkarmiaczki. Możemy ją spokojnie przełożyć dalej. Ja sobie odłożę na razie tu i zobaczę następną ramkę. Ta ramka jest obsiadana dość mocno, więc nie ma co jej wycofywać. Jest tutaj pełno składów cukru. Dobra. Więc zrobimy tak. Ta rameczka zostanie tu. Bardzo fajnie. Tu wstawię beleczkę. To przesuniemy. O, wszystko jest mocno zakitowane. Tutaj też są pszczółki po stronie podkarmiaczki.
Powód, dla którego przesuwam te ramki tam dalej, żeby pszczoły bardziej gromadziły pokarm po tej stronie, tak jakby bliżej gniazda, tam gdzie będą zimować, żeby nie bez sensu nie mieć plastrów pełnych syropu cukrowego tam, gdzie pszczół nie będzie, bo to jest marnowanie tylko. Okej, dzielnie kitują tutaj wszystko. Ja to wstawię tutaj obok. O, beleczka, podkarmiaczka. O, beleczkę i rameczkę. No i tak to wygląda. I teraz przejdę się po innych ulach. Tak samo zobaczę, czy na końcu są jakieś puste ramki, których pszczoły za bardzo nie obsiadają, albo troszeczkę składają w nich syropu cukrowego. Przełożę je za podkarmiaczkę, trochę zwężę, jeżeli można, jak nie, to zostawię. W sumie więcej nie możemy zrobić. No więc przejrzałem pozostałe ule i w sumie wyjąłem może 2-3 ramki. Dwie były takie suche, schowałem je do szafy. Może jeszcze jedną przełożyłem za podkarmiaczkę, bo była taka nieobsiadana przez pszczoły, ale trochę było tam poskładane syropu, więc stwierdziłem, że pszczoły zaraz sobie po to przyjdą. I przyniosą za matę słomianą w stronę gniazda. Może jest to dodatkowa praca, ale tak mi się wydaje, że będzie dobrze. Nie wiem. Wolę im to tam zostawić, niż im za to zabierać gdzieś. Więc tak, teraz pójdę, przygotuję syrop cukrowy i je podkarmię. Robię to już po raz kolejny. I tak jak wam mówiłem, poprosiłem sąsiadkę, żeby tutaj przyszła parę razy, to zrobiła jeszcze. W sumie takich podkarmień będzie u mnie na pasiece 7 albo 8.
Tak żeby pszczoły miały dużo zapasów na zimę. I co? I tyle, tak to wygląda. Myślę, że w przyszłym tygodniu nie będę przyjeżdżał, potem planuję jakiś urlop, ale jeszcze przed zimą to się raz albo dwa na pewno pojawię, żeby już zmniejszyć jeszcze bardziej te gniazda, jak już będzie taki, już będzie późniejsza jesień, tak? Bo w tej chwili to nie ma co tutaj przyjeżdżać, tak jak widzę. Tydzień temu byłem, trochę pomniejszyłem, teraz znowu jestem, zaglądam i za bardzo nie mam co robić w tych ulach. Tak, no już można na spokojnie trochę bardziej to chyba podchodzić do tematu. No więc ja zaraz pójdę, przygotuję syrop i wam pokażę jeszcze raz po raz kolejny w przyspieszeniu, <laughs> żeby was nie zanudzać, podkarmianie. Tak, żebyście mieli pełny obraz tematu. No więc mamy przygotowany syrop cukrowy. Będziemy zaś podkarmić pszczółki. Tutaj jest całe wiaderko. 1 do 1 cukier z wodą. Mamy lejek, mamy kubeczek. Działa. Jak nie chcesz, to nie musisz zdejmować kapelusza. Jeżeli nie chcesz. No więc tak to wygląda. Skończyliśmy podkarmianie na dzisiaj. Ja popełniłem małe faux pas i nie przedstawiłem wam Asi.
Na początku.
Pani Joanna, bo to był drugi odcinek, bo nakręciliśmy przed chwilą odcinek Q&A, więc tak mi się pomieszało trochę, ale ponieważ ten odcinek prawdopodobnie pokażę najpierw, więc to jest Joanna Jałowiec. Jest to pani redaktor z miesięcznika Ex Magazyn.
Cześć.
Możecie zobaczyć, będzie gdzieś link, albo wejdźcie na www.exmagazyn.pl. Już pamiętam. Asia jest moją koleżanką od wielu lat
I karmiliśmy dzisiaj pszczółki.
i podkarmiliśmy właśnie pszczółki. Więc mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Zapraszam Was do oglądania kolejnych i do zobaczenia. Cześć.